Czołem, moi drodzy, takiego plot twistu nie oczekiwaliście, ja również. Wracamy do słownego wpisu, bo na nim się skupiam od kilku odcinków i na tej tłustej languście, czyli wiecie, działki ROD na gdańskiej Olszynce. Koło tłustej langusty stało to Cinquecento. Ktoś w 2022 roku napisał wpis, gdzie szukać, opisał, że jest to tłusta langusta, druga alejka po prawej, koło studni, żeby tam kopać. Ktoś, znaczy to jest ten Przemek Kraków, ten znany użytkownik w środowisku poszukiwaczy Iwony Wieczorek, napisał, że wie, kto tam mieszkał. Jest to osoba znana w środowisku motoryzacyjnym. Ja wczoraj spędziłem dość długi czas, żeby się dowiedzieć, kto to mógł być. Sprawdzałem tłustą langustę, bo myślałem, że może tak się mówi na jakąś, mówiło się na jakiś projekt samochodowy. Nawet wczoraj byliśmy tam, w sensie na mapach w tamtym miejscu. No ale co tu się stało? Kim jest ta osoba? Ma podobno kanał motoryzacyjny. No ma. No i ma taki kanał. Kojarzycie Miłośnicy Czterech Kółek? Taki duży, duży kanał motoryzacyjny. Pan Michał Michu Jesionowski. No i on jest powiązany z tym miejscem, a dokładnie to jest ta osoba, która zamieszkała w roku 2011. I on opowiada o tym w swoim filmie, w ogóle się absolutnie nie kryjąc. W związku z czym w 2022 roku albo mieliśmy wizjonera, albo trolla, albo pan Michał jest powiązany, a raczej obstawiam, że nie jest powiązany. Czy ten film do niego dotrze? Pewnie tak i pewnie go wyśmieje i pewnie i słusznie, bo jest osobą publiczną i zbyt znaną, żeby była <laughs> powiązana, chociaż wiecie, najciemniej pod latarnią. Nie, teraz się śmieję, ale faktycznie zobaczmy sobie fragmenty. Ja tutaj nie chcę nadużywać prawa cytatu. Nie wiem, jak pan Michał reaguje na używanie jego materiałów, w związku z czym ekran wam się nie zacina. To jest fragmenty w formie takiej, jak widzieliśmy na naszych filmach poprzednio. Koniecznie odsyłam do materiału pana Michała oryginalnego na jego kanale. Natomiast tu takie szybkie wprowadzenie. Coś tam się pochrzaniło z jego małżonką, coś się stało z frankiem, bo wziął kredyt frankowy i nie mógł spłacać mieszkania. Umówił się z rodziną, że go weźmie do siebie, jak będzie bardzo ciężko, po czym dostał taki telefon. No i teraz zobaczmy historię.
A ja dostałem telefon, że wiesz co, kurwa, to tak nie wiem, czy to dobrze, żebyś się wprowadzał. No to po co, to tylko kłopoty i w ogóle.
Jak ja to usłyszałem, coś kurwa we mnie pękło i ja nic nie powiedziałem. Ja powiedziałem okej. Ja powiedziałem okej, ja sobie poradzę. Ja naprawdę sobie poradzę, dziękuję. I jeszcze w tym 9. roku, czyli 2 lata wcześniej, kupiłem działkę na
Bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, że obecność Michała na tej działce absolutnie nie czyni go podejrzanym ani nie powoduje żadnego związku ze sprawą. Wskazujemy jedynie fakty. Mieszkał tam w bardzo trudnych warunkach. Wszystko wskazuje na to, że komentarz o tłustej languście był złośliwym atakiem hejtera, który wykorzystał jego trudną przeszłość, by połączyć go na siłę ze sprawą. I tu apel do pana Michała. Michu, jeśli to oglądasz, wiem, że sytuacja z bezdomnością była dla ciebie trudna, widać to po filmie, a ten wątek tłustej langusty żyje w sieci własnym życiem. Jeżeli możesz, masz ochotę i czujesz na siłach, zdementuj to, potwierdź, że to bzdura, albo powiedz, czy kojarzysz ten napis na budynku. No, spora część społeczności czy ludzi w internecie pewnie będzie czekać na twój komentarz. Prawdę mówiąc, wydaje mi się, że dobrze, że trafiło to na nasz kanał jako pierwszy. Tak myślę, że to będzie pierwszy. I widzowie tego kanału wskazali w tym moim dochodzeniu, kim jest znany youtuber, zanim do tego się czepiły te kanały <laughs> clickbaitowe zgenerowane przez AI głosem, jak i tekstem. Panie Michale, serdecznie pozdrawiam. Ja tu jeszcze pozwolę sobie pokazać fragment, żeby już zakończyć ten temat prawdopodobnie raz na zawsze.
ogródkach działkowych, takie, żeby mieć swoje. Dlatego może mam świra na punkcie działek, że bardzo lubię mieć działkę swoje, mieszkać, wiecie, to taki dla mnie było zalążek, działka w mieście, a jednak, no, jednak jest to działka, jest to coś waszego, fajnie można odpocząć od blokowiska. I w pewnym momencie, w ułamku sekundy zdałem sobie sprawę, że nie mogę powiedzieć już, że przepraszam, zrywam umowę, ja nie miałem za co spłacać kredytu. To była jedyna sytuacja, żeby hipoteki mi nie zabrano, żeby wszystko się odbyło, to była jedyna sytuacja, żebym zamieszkał. Tak się tu wchodziło. Znaczy ja w ogóle nie wiem, czy to jeszcze istnieje, bo
Pan Michał nagrywa to w roku 2020, co jest, pasuje do tego, co widzieliśmy na naszym wczorajszym nagraniu z roku 2019, gdzie byliśmy tam na miejscu. Natomiast, no zobaczcie, jest tłusta langusta już, no trochę już odrapana. No ma te białe elementy nadal na sobie, jest bałagan. No i zobaczmy, co pan Michał mówi o tej działce, jak na nią idzie, jak ją pokazuje.
ktoś to kupił w 11 czy 12 roku ode mnie. No ale taki trochę underground. Ale to był mój underground. Tu żyłem. No to siup łysy. Nawet brama otwarta.
Tu kiedyś były ścieżki wszędzie. Sam je robiłem właśnie z takim białym gresem. To było pierwsze oczko wodne. <laughs> Te bukszpanki to były takie maluśkie, jak ja to sadziłem wszystko. Rollbordery. Tu jeszcze była wiśnia japońska. To kojarzę, ale ktoś ją wykopał. Jak kupiłem tą działkę, to altanka kupiłem, przejąłem. Była dotąd. Ta część została dobudowana. Jestem tu pierwszy raz od nie wiem ilu lat. Zaraz mnie mogą sąsiedzi pogonić. No ale trudno. Tu się deszczówkę zbierało do podlewania ogródka. To wszystko urosło. Niestety widzę zamknięte wszystko na kłódkę. Tak, to była toaleta. Nic nie widać. Generalnie w tym budynku na początku kwietnia 11 roku, kiedy było jeszcze zimno, kiedy było jeszcze naprawdę z dupy, to były gołe deski. Ze szparami takimi to były gołe deski. Musiałem zamieszkać. Bez wody, bez prądu, bez toalety, bez niczego. Chłopaki z pracy wiedzieli, co się święci, co się dzieje, a ja nie dałem po sobie poznać. W jeden dzień się zorganizowali, przekopali całą tą drogę, którą szliśmy. Ja razem z nimi położyli kabel. Podłączono mi ten kabel za zgodą tutaj. Miałem ogrzewanie. Nadal miałem dziury w ścianach. Zobaczcie. Takie dziury w ścianach. I tak się żyło. Miałem dziury w ścianach, ale miałem ogrzewanie. Nie miałem pieniędzy, miałem pieniędzy
Tak jak wspominałem, ja was odsyłam do oryginalnego filmu, link jest w opisie. Tam sobie możecie zobaczyć całą historię pana Michała, natomiast no czy ma on <laughs> związek z najsławniejszym zaginięciem w Polsce? Szczerze wątpię. Wy chyba również szczerze wątpicie. Zatem tak samo jak was wcześniej ostrzegałem przed fejkami w internecie, jakie można dzisiaj wygenerować za pomocą AI, jak bardzo to jest groźne, to niewinny wpis z 2022 roku prawdopodobnie, przynajmniej w mojej ocenie, nie ma nic wspólnego, a to, że tam Fiat stał, jest o tyle ciekawe. Chyba że pan Michał nawet nie wiedział, że ktoś tam coś zakopał, bo tak być również może. Natomiast no, <laughs> ja bym go kompletnie nie powiązywał, a plot twist jest ogromny według mnie. Nie uważacie? Dobra, skracając, bo całość sobie zobaczycie u pana Michała, natomiast on tu jeszcze tylko mówi o tym, że tu były fajne imprezy i fajni ludzie byli w tej okolicy, co może być ciekawe, a może nie być ciekawe. Ja historii nie znam, kanał oglądałem zawsze, no wiele lat temu, ale tylko wtedy, kiedy czegoś potrzebowałem konkretnego akurat i on o tym mówił na swoich filmach, więc no ja nie znam historii pana Michała ewidentnie.
Naprawdę zajebistych osób, które wtedy w życiu mi pomogły. Ja nie miałem... Nadeszło lato, to już były fajne chwile. Tutaj z ludźmi imprezowało się, jak był weekend wolny, działka, fajnie, chill out. Lipiec, sierpień, zacząłem się odkuwać. Na wrzesień już byłem odkuty.
Rozwinę tu oczywiście temat Cienkola. Pan Michał nie jeździł białym Cinquecento, wtedy dorabiał na taksówce i jeździł Toyotą Avensis zieloną albo bordową, chyba zieloną, z 99 roku z przebiegiem tam powyżej 400 tysięcy kilometrów i miał również swoją BMK. Natomiast no, o Fiacie nic nie wiemy, chyba że go nie pokazywał na filmach. Natomiast wydaje mi się, że go po prostu nie miał i Fiat nie należał do niego.
Praca, na taksówce dorabiałem. Mieszkanie kupiłem. Fakt, że w kredyt, okej. Miałem swoje 34, ładnie zrobione, bordowe. O. O kota się martwi, jak na noc nie wróci, żeby mu kurwa zimno nie było. I mimo że duży, dorosły facet, to tyle, co ja nocy tu przeryczałem, nie zliczę tego. To starajcie się robić tak, żeby było lepsze. Pamiętajcie, że zawsze znajdą się ludzie, którzy będą chcieli dla was dobrze, będą chcieli wam pomóc. Dla mnie wtedy tak samo. To był jeden z najfajniejszych okresów, mimo tego złego. Spotkałem taką masę sympatycznych ludzi, że te wszystkie grille, te wszystkie imprezy tam zakrapiane, to było naprawdę fajnie. Biednie, ale naprawdę fajnie i dobro wraca. Dlatego należy sobie pomagać, należy się szanować przede wszystkim.
Okej, no i co myślicie? Takiego plot twistu chyba się nikt z nas nie spodziewał, przynajmniej ja się nie spodziewałem. Myślałem, że to jest jakiś niszowy kanał na YouTubie, a nie jedna z największych polskich marek YouTube'owych.
To dość w ogóle ciekawa historia Michała Łysego. Także wpadnijcie do niego na kanał sobie zobaczyć całość. Natomiast ja jestem tutaj bardzo sceptycznie nastawiony, że ma jakikolwiek związek. Myślę, że absolutnie nie ma i no, wydaje mi się, że przez ten czas, który spędziłem na nagrywaniu poprzednich filmów, no to poszło to przez żart człowieka z 2022 roku i zbieg okoliczności z tym Cinquecento. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, bo one są tutaj dla was. Ja mam jedną prośbę. Wczoraj ktoś mi ten film wrzucił na YouTubie z linkiem, natomiast to było o 2 w nocy, pierwszej, drugiej albo trzeciej. Ja to zauważyłem i miałem tam do akceptacji i <laughs> chyba kliknąłem nie akceptuj, czy dostałem informację i nie mogę tego znaleźć po prostu. Chciałbym, żeby ta osoba jeszcze raz dodała link i się ujawniła. Ja komentarz oczywiście przypnę. Zmieniłem już ustawienia, że można dodawać linki na moim YouTube, natomiast wcześniej było to domyślnie zablokowane. Szanowni, jeszcze raz Was zapraszam do sekcji komentarzy. Jak Wam się podoba to, co robimy tutaj na tym kanale, to postawcie kawę na buycoffee.to/BillyManager. No, wymaga to trochę czasu, natomiast jest to, jak wspominałem, robię tak hobbystycznie, jest to rzecz, która mnie interesowała, ta sprawa od bardzo, bardzo dawna, w związku z czym robiłem to również z przyjemnością. Czy ten temat jest już zamknięty? Wydaje mi się, że tak. Jeszcze mógłby się pan Michał wypowiedzieć już jako ekspert od tego, co tam się działo faktycznie i czy może to mieć jakiś związek, natomiast jego działka, jestem pewien w zasadzie, że no nie ma żadnego związku ze sprawą. To był hejterski komentarz wrzucony przez kogoś, kto ten film skojarzył, bo film był z 2020 roku, ktoś pewnie z Gdańska skojarzył to miejsce i napisał głupi komentarz, gdzie teraz pół Polski się tym zajęło. No oczywiście żartuję, nie pół Polski, no ale film na moim kanale, na naszym kanale zagarnął ponad 10 tysięcy wyświetleń, w związku z czym przynajmniej 10 tysięcy osób było tym zainteresowanym. Tak samo jak wątek ten przewija się w zasadzie na każdym możliwym forum dyskusyjnym na temat Iwony Wieczorek, a jest to po prostu według mnie chamski hejt. Także ja jeszcze raz odsyłam was na kanał Michała, Miłośnicy Czterech Kółek, oraz ten drugi kanał, on jest w linku, to jest ten taki prywatny jakby na offie. Możecie tam wpaść, pozdrowić Micha. No i ja, panie Michale, ja serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że udało się tym filmem no, zamknąć całkowicie ten temat, ale dajcie znać w komentarzach, co myślicie oczywiście, bo komentarze, jak już wspomniałem, są tutaj dla was.
Trzymajcie się ciepło, Michał, pozdrawiam serdecznie. Cześć, kłaniam się nisko.
Ten kanał powstaje dzięki społeczności Cambo Uniwersum. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do nas. Wesprzyj kanał na buycoffee.to/BillyManager. Możesz wesprzeć blikiem, przelewem albo kartą. Spokojnie, transakcja jest bezpieczna. Serwis jest objęty nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego. Dzięki.